Pokój.
I dobro. To już trzydziesta czwarta, zatem ostatnia niedziela w ciągu roku liturgicznego, podczas której jak zawsze obchodzimy uroczystość Jezusa Chrystusa, Króla Wszechświata. Chcemy widzieć w naszym Panu Jezusie Chrystusie tego, który króluje, czyli włada całym wszechświatem, ale jak zobaczymy, Jego królestwo jest szczególne, bo nie jest z tego świata, chociaż króluje nad całym światem. Ewangelia, którą usłyszymy podczas tej niedzieli, pochodzi z osiemnastego rozdziału świętego Jana, ewangelisty, gdzie Jezus rozmawia przed swoją męką, a właściwie już podczas swojej męki rozmawia z Piłatem. Zapytajmy od razu, Piłat, postać znana do, do tego stopnia, że nawet pojawił się w Credo, załapał się, można powiedzieć, jak Piłat do Credo. I tenże właśnie Piłat według tradycji miał żonę. W Ewangelii Mateuszowej jest nawet powiedziane, że jego żona ostrzegała go przed procesem Pana Jezusa. Jak według tradycji miała na imię żona Piłata? Zapytajmy. Może A. Klaudia Prokula,
Może B. Lukrecja z Pontu.
czyli Pącka.
Tak jest.
A może C. Aurora Quinta, czyli piąta.
Czyli piąta. Tak jest.
Na końcu dowiemy się. Zanim przejdziemy do tego epizodu ewangelicznego spotkania Jezusa z Piłatem, spójrzmy na pierwsze czytanie, które po raz kolejny, po raz drugi, podobnie jak w zeszłym tygodniu, będzie wzięte z księgi proroka Daniela. I tam Daniel, prorok, który opisuje te wydarzenia podczas swojej wizji w bardzo trudnych czasach bolesnych doświadczeń, w których pisze te słowa, ma wizję, wizję niejakiego Syna Człowieczego, który jest, który podchodzi do Przedwiecznego, do Boga i otrzymuje władzę. Syn Człowieczy. Ten fragment Księgi Daniela pisany jest po aramejsku. Syn Człowieczy, określenie, które po aramejsku brzmi Bar Enasz.
A po hebrajsku Ben Adam.
Ben Adam, czyli Syn Człowieczy. Adam to jest człowiek. Pochodzi od Adama, czyli z ziemi. Aramejski Bar Enasz to jest ten tytuł, który tutaj otrzymuje pewna tajemnicza postać, jakiś syn człowieczy, jakiś człowiek, który przychodzi do Przedwiecznego i otrzymuje od niego władzę, otrzymuje panowanie, władzę królewską, jemu mają służyć wszystkie narody, ludy i języki. My wiemy, że w perspektywie Nowego Testamentu tym Synem Człowieczym jest sam Jezus Chrystus. Zresztą to właśnie tytuł Syna Człowieczego, z pewnością przez Jezusa wymawiany po aramejsku, a więc Bar Enasz, jest tym tytułem, który Jezus najbardziej sobie upodobał. O ile apostołowie, inni uczniowie nazywali go różnymi tytułami, mistrzu, nauczycielu, synu Dawida i tak dalej, sam Jezus mówił o sobie Bar Enasz, jestem synem człowieczym, jestem człowiekiem, synem ludzkim.
I właśnie zapowiedź z księgi proroka Daniela pokazuje nam tę postać wywyższenia Syna Człowieczego, który otrzymuje pełną władzę od Boga.
To pierwsze czytanie od razu ustawia nas w pozytywnej perspektywie. Za chwilę spotkamy Chrystusa stojącego przed Piłatem. Możemy sobie wyobrazić tego Chrystusa w koronie cierniowej, w tym płaszczu purpurowym. Niejakoby był naprawdę królem, ale właśnie z wyszydzenia, z takiego poniżenia. Ale zanim ta scena Chrystusa z Piłatem, to w pierwszym czytaniu dostajemy od razu finał tej historii, koniec tej historii, że Chrystus po swoim ziemskim życiu, po swoim nauczaniu i po trudzie, jaki podjął, po tej męce, którą podjął za nas, otrzymuje władzę, otrzymuje królestwo, zostaje wprowadzony, jak w tej wizji Danielowej właśnie, w to, co jest jego nagrodą. To wszystko, co otrzymał za tą mękę, którą podjął, ale może jeszcze bardziej za tą współpracę z Ojcem, za to, że zgodził się, zgodził się przyjść tutaj na ziemię, zgodził się oddać za nas życie, zgodził się być tym Synem Człowieczym właśnie, będąc Bogiem, jednocześnie stał się człowiekiem. Czyli od razu to pierwsze czytanie daje nam tą perspektywę, że jest nagroda, że jest w jakiś sposób sprawiedliwość, że jest ta perspektywa wieczności, żebyśmy nie zatrzymali się tylko i wyłącznie na cierpieniu, żebyśmy nie zatrzymali się tylko i wyłącznie na tych ziemskich rzeczach, naszych trudnościach, czy nawet tych trudnościach, które spotkały Chrystusa. Jest nagroda, jest wieczność, jest Bóg Ojciec, który dzisiaj przyjmuje swojego Syna.
To, co wydaje się istotne w tym czytaniu z księgi proroka Daniela, w tej wizji Syna Człowieczego, że owa tajemnicza postać Bar-Enasz nie tyle zdobywa władzę królewską, nie tyle ją odziedzicza, czy jakoś sobie ją zagarnia, ale ją otrzymuje od Przedwiecznego, a więc to można powiedzieć jego królestwo, które jest królestwem powszechnym, nie jest z tego świata, ponieważ nie pochodzi od człowieka, ale od samego Boga. I w takim kluczu zobaczmy na Ewangelię, podczas której widzimy dialog, w której widzimy dialog Jezusa z Piłatem. Piłat pyta Jezusa, czy ty jesteś królem żydowskim? Dziwi się Piłat, ponieważ wcześniej Żydzi oskarżali Jezusa o różne inne wykroczenia, o bluźnierstwa. Specjalnie to Piłata nie interesowało, bo to chodziło o prawa żydowskie, o religię żydowską, która dla Piłata nie była szczególnie w tym momencie istotna. Ale kiedy Żydzi wytoczyli nowy argument, że oto Jezus czyni siebie królem żydowskim, a więc sprzeciwia się władzy Cezara, dla Piłata to już było podejrzane. Dlatego pyta, czy ty jesteś królem żydowskim? Jezus mówi, czy to ty mówisz od siebie, czy to inni powiedzieli ci o mnie? I w tym ostatecznie dialogu Jezus wypowiada ważne słowa.
Tak, jestem królem. Królestwo moje nie jest z tego świata. Gdyby królestwo moje było z tego świata, słudzy moi biliby się, abym nie został wydany Żydom. Teraz zaś królestwo moje nie jest stąd. Widzimy, że Chrystus otwarcie mówi, kim jest. Mówi, że jest królem, a więc tym, który ma władzę, który panuje nad światem, ale to królestwo nie jest z tego świata, a więc nie pochodzi z władzy ludzkiej, nie pochodzi z tych ludzkich układów, które znamy niestety z naszego życia, a które często opierają się o dominację, przemoc, agresję i wiele innych rzeczy, które w tym świecie widzimy, a które, poprzez które ludzie zdobywają władzę i panowanie nad innymi. Jezus mówi, to królestwo moje nie jest z tego świata, bo jak wiemy, jest to królestwo miłości, jest to królestwo daru z siebie. Chrystus króluje poprzez to, że uczynił samego siebie nie tyle tym, który dominuje i wykorzystuje innych, ale uczynił siebie tym, który z własnego życia czyni dar dla innych, oddaje własne życie, abyśmy my mogli w nim nasze życie otrzymać.
I kiedy dziś słyszymy słowo król, kiedy dziś słyszymy słowo królestwo, to albo myślimy o bajkach, które w dzieciństwie ktoś nam czytał, czy sami czytaliśmy, czy jakichś filmach historycznych, czy naprawdę może myślimy o lekcji historii, przypominamy sobie różnych królów, i tych dobrych, i tych złych, może bardziej tych złych, którzy wywoływali wojny, którzy byli kapryśni, którzy mieli różne życzenia, a poddani musieli spełniać. Może trochę takie słowo, czy takie skojarzenia przychodzą nam na myśl, kiedy myślimy o królu czy o królestwie. Dzisiaj i u nas w Polsce mamy prezydenta, którego my wybieramy. Wydaje się, że to my mamy władzę. Większość naszych sąsiadów również ma prezydentów, czyli wydaje się, że w demokracji jest ta władza ludu, a prezydent, czyli ten, który nas reprezentuje, jest tym, który ma nam służyć. Lubimy trochę zaglądać do naszych sąsiadów, do Wielkiej Brytanii, tam właśnie jest, są jeszcze królowie, jest królowa. Spoglądamy, ale to raczej tak z takich gazet właśnie kolorowych, tylko takie migawki, co tam u nich słychać. Wcale nie jesteśmy przekonani, że mają jakąś realną władzę. I gdy co roku tak naprawdę w liturgii wracamy do tej uroczystości, wracamy do tego tytułu, możemy się z tym skonfrontować. Czy będzie to dla nas tylko jakiś taki stary termin wyciągnięty z jakichś zakurzonych ksiąg, czy faktycznie zobaczymy w tym pozytywnym znaczeniu, co to znaczy, że Chrystus jest królem. I tak jak już brat Paweł wspomniał, nie jest tym królem, który chce dominować i rządzić swoimi poddanymi, ale jest tym królem, który w pierwszej kolejności rządzi samym sobą i to on podejmuje decyzję w spokoju, w wolności, żeby tutaj przyjść na ziemię, żeby tutaj na tej ziemi stać się synem człowieczym, czyli stać się człowiekiem i żeby tutaj oddać swoje życie. I wprost mówi to, że nikt mu tego życia nie odbiera, on sam je daje.
On jest panem swojego życia, powiedzielibyśmy nawet panem swojego losu i to On decyduje. To jest taki król. Nie decyduje o poddanych, ale decyduje o samym sobie. Na takiego króla dzisiaj chcemy patrzeć. Pełnego miłości, bo takie jest Królestwo Boże, pełnego cierpliwości, wyrozumiałości i przede wszystkim tego, który się poświęca. I nie takiego króla, którego zapamiętamy z tej czy innej wojny, czy z jakichś anegdot, czy wydarzeń, czy może romansów, ale króla, który zmienił bieg historii. Króla, który ma niesamowity wpływ na losy całego świata. I nie tylko chrześcijan, nie tylko wierzących, ale losy całego świata. Od dwóch tysięcy lat o tym królu, o Jezusie Chrystusie wspominamy, o tej wybitnej postaci. Możemy tam wspominać różnych innych królów, yy, królów polskich czy jakichś innych, ale oni nigdy nie wywarli takiego wpływu jak Jezus Chrystus. I teraz, kiedy pytamy się o królowanie Chrystusa, to możemy się pytać, czy my w tym królestwie jesteśmy. Bo Chrystus mówi o królestwie, nie o takim, gdzie słudzy biliby się, czyli tam, gdzie jest przemoc i tam, gdzie będzie wojna i staną teraz żołnierze Chrystusa naprzeciw Jego nieprzyjaciół i będzie jakaś potężna bitwa i zaraz się dowiemy, kto tam wygra i będziemy to wspominać i rokrocznie obchodzić taką uroczystość. Ale Chrystus mówi, to moje królestwo jest zupełnie inne. Moje królestwo to jest królestwo tych, którzy tak jak i ja, przede wszystkim panują nie nad innymi, ale panują nad samymi sobą. Są panami samych siebie w tym znaczeniu, że nie miotają nim jakieś emocje, uczucia, nie poddają się wpływom tego świata. Całe kazanie na górze Chrystusa, wszystko to, co powiedział swoim uczniom, to jest jakby spojrzenie na to, że ja, dzięki łasce Bożej oczywiście, dzięki pomocy Ducha Świętego, potrafię decydować o sobie. Że jak mnie ktoś uderzy w jeden policzek, to nie w nerwach i nie w emocjach oddam mu, ale kiedy trzeba, nastawię i drugi. Kiedy ktoś mnie o coś poprosi, to nie zareaguję odruchowo, że nie mam, nie daję, idź stąd precz, ale zastanowię się i jako pan własnego życia, albo nawet pan własnych finansów, będę wiedział, co mam teraz zrobić. Dzisiaj Chrystus to nam pokazuje, jakim On jest królem i do czego nas zaprasza. Jeśli my jesteśmy królewskim kapłaństwem, jeśli my uczestniczymy i w tym królewskim tytule Chrystusa, i w kapłańskim, w kapłańskim trochę rozumiemy, bo wiemy, co to znaczy składać ofiarę z własnego życia, ale nie tylko mamy w sobie błękitną krew, tak byśmy powiedzieli, czyli tą Chrystusową, ale możemy dzisiaj, jak i On, być panami swojego życia. Nie być tymi, którzy miotają każde porywy, jakaś każda plotka, każda informacja, każda emocja.
Kiedy będziemy dzisiaj spoglądać na Chrystusa, który stoi przed Piłatem, zobaczcie spokój w nim jaki jest. Moglibyśmy być majestat, ale taki jest Chrystus. Wie, że za nim jest Ojciec. Wie, że On właśnie teraz sam oddaje życie, że to jest Jego decyzja, że nikt mu nie odbiera. On nie chce, żeby ktokolwiek walczył. Nawet mówi wprost do Piotra: Piotrze, schowaj miecz. To nie tędy droga. To jest dzisiaj kierunek. I mimo, że ma koronę cierniową, mimo, że jest wyszydzony i mimo zaraz jego tronem będzie krzyż, Chrystus jest spokojny, opanowany. On wie, co się dzieje, On ma wszystko pod kontrolą i On wie, że z ręki Ojca, z Jego opieki, z opatrzności Bożej nigdy nie wypadł. Niech ta uroczystość dzisiaj to przede wszystkim nam przypomina. Jakiego mamy króla, kto oddał za nas życie i mając świadomość tego, że my również uczestniczymy w tym królestwie, pytamy się, jakie królestwo budujemy wokół siebie. Najpierw w sobie, będąc świątynią Ducha Świętego, potem w naszych domach, wspólnotach, miejscach pracy. Ale dzisiaj przed nami staje nasz Chrystus Król. Król przede wszystkim królestwa, które jest pełne miłości i sprawiedliwości, i do tego królestwa dzisiaj chce nas zaprosić.
Czy mamy jakieś w zanadrzu przysłowie, które by nam to Królestwo Chrystusa jakoś jeszcze bardziej rozjaśniło?
Jest jedno takie ciekawe, bo ono często było używane, szczególnie w średniowieczu, kiedy umierał jeden król, było wiadomo, że królestwo musi mieć następnego króla. Nie może być bezkrólewie, bo wtedy źle się dzieje. Więc często mówiono, umarł król.
Niech żyje król.
Tak jest. Zaraz była dopowiedź, no bo zaraz musi być drugi król. Może to być jego syn, tego zmarłego, może to być brat, w zależności kto tam był następcą tronu. Oczywiście, jeśli nie wiedzieli kto, to była kolejna krwawa wojna. Ale często mówiono, umarł król i od razu niech żyje król. Dzisiaj te słowa możemy zaaplikować do Pana Jezusa, bo przyjdzie taki moment, kiedy umarł nasz król. Zresztą Piłat trochę szyderczo, ale kazał napisać i umieścić ten napis na krzyżu. Jezus Nazarejczyk, król żydowski. I ten król umarł. Ale dzisiaj śmiało po zmartwychwstaniu mówimy, niech żyje król.
Ten sam, który, który umarł.
Tak jest, ten sam. Już nie wybieramy nowego, nie chcemy innego. Ten sam król i tylko nasz jest taki. Umarł, ale jednocześnie zmartwychwstał i żyje. Żyje i żyć wiecznie będzie i tak jak mówi Księga Daniela, jest wprowadzany do nieba, a za nim, za nim idziemy my. Ci nie tylko jego poddani, bo znowu brzmi to negatywnie, ale jego uczniowie, ci, którzy chcą należeć do jego królestwa. Możemy dzisiaj sobie powtarzać. Umarł król, ale nasz król żyje i niech żyje.
Amen. Odpowiedzmy sobie jeszcze na pytanie, które zadaliśmy na początku. Jak według tradycji miała na imię żona Piłata? Może A. Klaudia Prokula,
Może B. Lukrecja z Pontu.
a może C. Aurora Quinta?
Odpowiedź prawidłowa to oczywiście ta pierwsza, czyli Klaudia Prokula. Zresztą jak w filmie Pasja słyszeliśmy piękne łacińskie zdanie, które Piłat do niej wypowiedział: Quid est veritas, Claudia? Cóż to jest prawda? Obyśmy my naszą prawdę i nasze życie odkrywali zawsze w Chrystusie, który jest Królem Wszechświata. Pokój.
I dobro.